Cześć siemanko, witam Was bardzo serdecznie. Razem z ostatnim kurczakiem. Tak, dzisiaj dzień przeprowadzki kurczaczków do nowego kurnika, <laughs> do starego kurnika odnowionego. A nie krzycz, nie krzycz. Łapię je wszystkie pojedynczo. Przychodzę sobie tutaj z każdym jednym i pierwsze co robię, to przycinam lotki. Dlaczego to robię? Zaraz Wam opowiem, tylko się skupię tutaj na pracy, żebym nie zrobiła kurczakowi krzywdy. Jeśli nie wiecie, jak przycinać lotki, to ja już nagrywałam o tym materiał. W opisie filmu będzie link do tego filmu, w którym to pokazuję dokładnie i omawiam. Teraz robię to tak na szybkiego, żeby już nie stresować ptaka za bardzo i nie robię to tak dokładnie, jak wtedy to robiłam. Zaraz Wam powiem dokładnie dlaczego. Ciu, ciu, ciu. To go nie boli, to co ja robię. Po prostu jest zestresowany całą sytuacją, dlatego tak reaguje. To nie jest bolesny zabieg. To tak jak przecinanie paznokci albo włosów. Dobra, i teraz zobaczcie. Mamy delikwenta z tak krótkimi skrzydełkami. To zapewni nam, że kurczak nie będzie zbyt wysoko potrafił podfruwać, a to w tej chwili jest bardzo ważne, ponieważ trafiają do nowego kurnika, do starych kur, które różnie mogą się nimi zajmować, raczej nie będą przyjaźnie nastawione. Pierwsze dni będą takie, że te kurczaki po prostu będą ganiane przez kury. No, kury mają swoją hierarchię, nad którą my nie możemy w żaden sposób zapanować, one sobie same muszą to wszystko ustalić. Dlatego no ja bym chciała po prostu, żeby te kurczaki w momencie, kiedy będą goniane przez te dorosłe kury, nie przefrunęły mi gdzieś przez ogrodzenie i nie poleciały do sąsiadów. Pół biedy jak przefruną i polecą do ogródka, bo tam jestem w stanie je złapać w jakikolwiek sposób i przeprowadzić z powrotem do kurnika. Gorzej będzie w tym momencie, kiedy one przefruną przez ogrodzenie gdzieś do sąsiadów i to zawsze jest problematyczne złapanie takiego kurczaka później gdzieś u kogoś i jeszcze też może przecież narobić szkód. Także no, dlatego ważne jest to, żeby przyciąć te lotki. Jak widzicie, jest ciemno w tej chwili. Robię to wszystko po zmroku już, z tego względu, że moim zdaniem kurczaki czy nowe kury najlepiej wkładać do kurnika wtedy, kiedy już jest ciemno, wtedy, kiedy nasze kury siedzą na grzędzie.
Jest wtedy szansa, że nowo przybyli członkowie stada będą lepiej zaakceptowani, bo po prostu kury budzą się rano z kurczakami czy nowymi kurami w kurniku i stwierdzają, o, w sumie byłeś tutaj dzisiaj ze mną przez noc, no to wtedy okej, jesteś już nasz, nie? Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że jakoś przesiąkają zapachem tego kurnika, czy po prostu chodzi o to, że jak znalazły się rano w kurniku, to znaczy, że już są swoje. To nie jest tak, że one do końca nie będą teraz przez dorosłe kury ganiane i tak dalej, bo na pewno będą sobie musiały na nowo całą hierarchię stada ustalić. Tym bardziej, że zlikwidowane zostały dzisiaj 3 sztuki, które były w tym stadzie, 3 dorosłe sztuki i dochodzą teraz 12 kurczaków na to miejsce dochodzi. Także ta hierarchia stada będzie musiała być na nowo zbudowana i to na pewno będzie się wiązało z różnymi walkami między tymi osobnikami. Ok, ja już teraz dłużej nie męczę tego tutaj naszego delikwenta, a raczej delikwentkę, bo wydaje mi się, że to jest kurka. Bardzo ładna zresztą. Zaprowadzę ją do kurnika. Postaram się Wam pokazać co nieco w kurniku, jak to wygląda w tej chwili. Aczkolwiek jest ciemno i nie wiem, na ile mi się uda nagrać. Ok, zabieram Was, idziemy.
Dogrywam audio już w postprodukcji <laughs> podczas montażu. Niestety, ale wysiadła mi wtedy bateria w mikrofonie i audio się nie nagrało. Tutaj pokazuję Wam po prostu, jak wkładam tego kurczaka do kurnika. Zobaczcie, tak to wygląda w kurniku. Kurczaki są tutaj na dole. Nie odważyły się jeszcze za bardzo wskakiwać na grzędy, chociaż tutaj jednego posadziłam na grzędzie, tak na próbę, żeby zobaczyć, jak będzie. Dorosłe kury zajmują swoje miejsca u góry. Tam są troszeczkę, wiecie, zestresowane teraz, no bo zabrałam przed chwilą stąd 3 dorosłe sztuki, więc te kury też są w tej chwili zestresowane, tam nie wiedzą, co się dzieje tak naprawdę. Dlatego też tutaj takie poupychane w rogu siedzą.
No dzień dobry z rana. W sumie nie takiego rana, bo już za chwilę 9:00. W tej chwili idziemy wypuścić kury i kurczaki, które spędziły dzisiaj pierwszą noc w nowym kurniku. Rosół i jego koleżanki spędziły noc tutaj. No i tak ja już dzisiaj w sumie jedną ważną pracę, jak tam widzicie w tle, wykonałam. Nie mogę Wam tego pokazać ze względu na, wiadomo, YouTube nie tolerują takich scen. Uprzątnęłam też wybieg dla kur, posprawdzałam wszystkie miejsca, gdzie ewentualnie kurczaki mogłyby się przecisnąć i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Teraz zrobiłam sobie kawkę w termos i po prostu otworzę kurnik, no i zobaczę, co się będzie działo. Postoję tu trochę, popatrzę, jak one się zachowują. Mam nadzieję, że nie będę musiała ich ganiać po sąsiadach, że jakoś to będzie. <laughs> Dobra, odstawiam kawę i otwieramy kurnik.
Zobaczcie, jakie tu porządelo. Normalnie wygrabiłam jeszcze prawie wszystko, no bo tutaj nie wygrabiałam. O, ważne, żeby teraz furtkę dobrze zamknąć. W ogóle słyszycie tą ciszę? No, oprócz tego, że słychać gdzieś tam w tle samochody, to wszystko inne jest cichutko. No i tak, uszczelniłam wszystkie te dziury tutaj wokół kurnika, żeby czasem się któryś z kurczaków nie skusił na to, żeby podejść gdzieś tam pod kurnikiem, nie wyjść. Zobaczcie, jak kurniczek ładnie wygląda, wymalowany. No jeszcze ten bajzel z dachu pozabierać. No i te ozdóbki, które tutaj miałam, ale to już na później. Dobra. Otwieram im na razie te automatyczne drzwiczki. Zobaczymy. Stare kury pewnie będą tędy wychodziły, a młodzież za chwilę jeszcze wypuścimy tym głównym wejściem. O, jakoś dzisiaj spokojnie bardzo jest. Nikt nie wybiega stąd. Jak tam kuraki? Jesteście tam? No są. Frodzia, czemu nie wychodzisz? <laughs> Wszyscy zaszokowani, co się dzieje. A dobra. Idzie pierwszy chyba chętny. <clears throat> Coś tam słychać się dzieje. No, i idzie czarna. Chodź czarna, chodź. Zrobisz... A, jeszcze o jednej rzeczy zapomniałam. Teraz widzę, że tam, gdzie czarna właśnie wyszła, tam muszę jeszcze zasłonić szybko, bo tam może być problem. Tamtędy mogą wychodzić, tam jest taka duża szpara. Dobra, zaraz się włączę z powrotem. Jestem z powrotem. Na razie widzę, że tylko starszyzna wyszła. Młodzież... O, jeszcze ta nasza nosicielka jajców <laughs> wybiegła teraz. Młodzież tutaj się zabunkrowała jeszcze. Chyba im otworzę po prostu te drzwiczki i niech sobie spróbują same wyjść. No. Jak tam pierwsza nocka w nowym kurniku? Chyba nie było tak strasznie, co? Śmieszne są, prawda? No dobra, odsuwam się i zobaczymy, co się będzie działo.
No i co? Wygląda na to, że jest całkiem spokojnie. Czyli wszystkie te zabiegi, które wykonałam, były chyba słuszne, bo przynajmniej mam spokój, że tu w miarę sensownie się dogadują te kury z kurczakami. No to jest fajne, po prostu cieszę się, bo no wiadomo, będą się tam trochę między sobą tłukły, jeszcze ustawiały hierarchię, ale no nie ma tak, że wiecie, kogoś tam specjalnie ganiają i tak dalej, że jest jakiś jeden, który teraz ewidentnie będzie mocno dziobany czy odganiany od stada. Raczej po prostu jest to jakoś tam sprawiedliwe mniej więcej. Cieszę się też, że pozbawiłam ich tych właśnie lotek, bo tak widzę, jak one próbują się tutaj rozpędzają i podbiegają. Coś tam się dzieje. A, bo jakaś walka. Aha, o robaka? Skąd one robaka znalazły? No, rozpędzają się i podfruwają i widać ewidentnie, że teraz bez tych lotek po prostu nie są w stanie podfrunąć wyżej niż tam na metr. A to już dla mnie dużo, bo siatka to, wiecie, ma z 1,5 metra. Pewnie jakby się uparły, no to i tą siatkę by pokonały, to nie byłoby dla nich jakimś wielkim problemem. No ale zawsze lepsze to niż nic. No dobra, ja dopijam swoją kawkę, tam już mi się woda gotuje, żeby oparzyć i oskubać te kuraki, które mam. No i nic, dzisiaj taki dzień, że będę tutaj po prostu zachodziła, pilnowała, patrzała, co się dzieje, miała to wszystko pod kontrolą. No, taki dzień, w sumie jeden z dni, których bardzo nie lubię w roku, przeważnie są dwa razy takie dni gdzieś tam na wiosnę i jesienią. Kiedy trzeba się pozbyć kilku kur? Miałam kiedyś pytanie, w sumie chyba nie raz, czy lubisz to robić? Nie, nie lubię tego robić. Jest to zawsze dla mnie taki zły dzień. Nie lubię tego dnia, jest to zawsze bardzo stresujący dla mnie dzień, bardzo dzień, w sumie ten moment tylko, bo potem już jest okej. Wszystko chcę robić tak, żeby tym zwierzętom jednak sprawić jak najmniej cierpienia, jak najmniej bólu.
No i co? Dzisiaj tutaj są po prostu te kurczaki, które dadzą dużo radości w zamian za te trzy kurki, które, no, koguta i dwie kurki, które zlikwidowałam. No, takie jest po prostu. Jak ktoś się zdecyduje na hodowlę kur, to w pewnym momencie musi podejmować takie decyzje. Nie wiem, ja sobie nie wyobrażam hodowania kur. Oj, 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 oj. O, się zaczyna. <laughs> No dobra, zwiał. Ja sobie nie wyobrażam hodowli kur, gdzie te kury na starość po prostu zostają w kurniku. Nie ma tej selekcji. Nie wiem, dla mnie to jest niezdrowe, bo jeżeli chowamy kury tylko i wyłącznie dla jajek, nie dla mięsa, no to te kury za jakiś czas się przestaną nieść, no i wtedy co z tych kur nic nie będziesz miał po prostu. Oprócz tego, że trzeba będzie im i tak sprzątać, i tak je karmić. No i w pewnym momencie trzeba podjąć tą decyzję. Jeżeli hodujesz na mięso, no to w ogóle przecież rozumiesz, o co chodzi w tym wszystkim. No my hodujemy głównie na jajka, ale z takiej kury rosół też jest czymś ok, dlatego nie mamy problemu z tym. Tak jak mówię, nie jest to wspaniały dzień w naszym życiu, czy w moim głównie, bo teraz ostatnio w sumie ja się tym w większości zajmuję. Ojeju, no, jednak się tam trochę piorą. No ale nic, trzeba go zrobić. Także tak. <laughs> Mało dzisiaj nagrywałam w ciągu dnia. Już jest wieczór. Powiem Wam, że ten dzień dzisiejszy tak szybko minął. Ale co się dziwić, było dużo obowiązków i ogólnie takiej no niepewności w ogóle. Ale jestem zadowolona, bo wszystko przeszło bardzo dobrze. Jestem u kurek, zaraz odwracam kamerę i pokażę Wam, jak to wygląda. Jestem totalnie w szoku, bo panuje tu spokój i harmonia. Naprawdę te dorosłe kury mało co tutaj atakują te maluchy. Ojejki, widzę, że jedna rzecz się wydarzyła. Tutaj tą listwę muszę przykręcić porządniej pod kurnikiem, bo się poluzowała. Ona tylko tak była przestawiona. No, muszę iść po wkrętarkę i od razu to zrobić, żeby żaden maluch tam nie wszedł do środka. Przeliczyłam, jest 12, tak jak było. W ogóle fajna sprawa, że z tych 12 kurczaków, znaczy wylęgło się 13, ale tak jak Wam mówiłam, jednego udało mi się odratować, a drugi niestety parę dni później padł. No, a cała reszta, całe 12 przeżyło i nie było problemów. Wiecie co, przerwę na chwilę i idę od razu, dokręcę tą listwę, żeby tutaj się nic nie stało. Zaraz wracam.
Tak, naprawiłam to. Tam jeszcze będę musiała chyba poprawkę małą zrobić, bo jak widzicie, z tej strony mam cegły podłożone i to lepiej funkcjonuje. Tutaj chyba też zamiast tych kawałków drewna lepsze by były cegły, ale nic, teraz mam to przykręcone, więc nie powinno być problemu. Tak, kury pomalutku pakują się do kurniczka. Młodzież też bardzo powolutku. Większość jeszcze chodzi sobie tutaj. Jak widzicie, zapaliłam im w środku lampkę. Mam nadzieję, że to spowoduje, że im będzie się robiło teraz ciemniej, tym one będą szybciej próbowały wchodzić do środka. Tak, dzisiaj nie mieliśmy żadnych jajek, no ale to zrozumiałe, ponieważ no, kury są w stresie i jednak no, dużo zmian teraz się wydarzyło, więc jest to normalne, że nie będą się chciały nieść. O, zobaczcie, jeden z maluchów próbował właśnie zająć miejsce na górnej grzędzie. No i Frodzia go tam przegoniła. <laughs> Teraz widzę, że lokuje się w gniazdach. No, będę musiała ich tego oduczyć. Niech sobie, no, na dolnej grzędzie niech sobie śmiało zajmują miejsce, chociaż też podejrzewam, że kury będą próbowały ich stamtąd zrzucać. No, tutaj jeszcze nasza kurka jajeczna. Ona oczywiście ostatnia będzie szła spać, także jeszcze chodzi, jeszcze szuka robaczków. No, a cała reszta mam nadzieję, że będzie spokojnie szła do kurnika, że zrozumieją, że jednak tam jest bezpieczne miejsce do spania. Tym bardziej, że dzisiejszą noc właśnie już spędziły w tym kurniku. A zobaczcie, pomału się pakują. Oby weszły wszystkie. Przed chwilą liczyłam, było 12 sztuk. No i oby tyle było też na koniec. Bardzo podoba mi się ten biały kogucik, ten, który stoi w drzwiach. Ładnie wygląda. Zobaczymy, czy zostanie na dłużej. Teraz próbuję chyba wyskoczyć stąd. Kolego, nie kombinuj. Halo, halo, halo. Tak może być, że one będą próbowały wyskoczyć z kurnika. Z tym się trzeba liczyć. Na razie widzę, że próbują wchodzić. Ten jedynie tutaj, ten właśnie, który mówiłam, że mi się podoba. Ten tutaj kombinuje jakieś wyskoki próbuje robić. No nic. Ten dzisiejszy dzień dosyć szybko zleciał. Dosyć dużo czasu zajęło mi oporządzenie tych kur i koguta. Ale robiłam też sobie na spokojnie, bez stresu. Mogłam sobie to robić. Kurczaki były grzeczne z kurami, więc też nie musiałam tutaj zbyt często zaglądać. Aha, aha. Frodzia znowu kogoś tam ustawia. <laughs> Tak, niestety.
Niestety, ale miejsce na grzędzie sobie trzeba wywalczyć. To nie jest takie proste. Kury muszą, tak jak mówiłam, ustalić swoją hierarchię i tutaj nie ma co się wtrącać w to wszystko. No a jeżeli chodzi o tego koguta i kurki, to jestem całkiem zadowolona, bo się okazało, że kogucik prawie 1,5 kilograma, także fajna tuszka już. I kurki jedna w okolicach kilograma, a druga niecałe kilo 200, także naprawdę super wynik. Jak na takie wolno biegające kury, jakieś niespecjalnie rasowe. No i kurki na jajko przede wszystkim, nie jakieś mięsne. No i ładnie dużo tłuszczu było, także rosołki będą takie, wiecie, z jednym dużym oczkiem. Dobra, większość już kurczaków się schowała, tylko te dwa maluchy jeszcze nie wiedzą, co ze sobą zrobić. Muszę to przypilnować. Ok, spróbuję się włączyć za chwilę jeszcze raz. Wszystkie kury i kurczaki już w kurniku, oprócz tej jednej. Oprócz tej jednej małej kurki, która chyba nie chce iść na razie spać. <laughs> Ale za chwilę pójdziesz. Zaraz cię wrzucę do kurniczka i pójdziesz spać razem z innymi, tak? Tak, już z kurami gadam. Okej, chyba czas skończyć ten odcinek. Dzisiaj nie za wiele akcji było, ale czasem też taki odcinek jest potrzebny. Jak zwykle o tej porze zaczynają gryźć mnie strasznie komary. Tam jeszcze słyszę w kurniku, że maluchy się przewracają <laughs> jeden przez drugiego i próbują walczyć o miejsce na grzędzie. No ale nic, czas teraz, żeby się kładły spać. Kładły, tak, kury kładły spać. Okej, żeby poszły spać. A ja idę też, bo już mnie komary tną solidnie. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa! To ty jesteś tam. Widzisz się? Tak, to ty. No to pa.